Dzień dobry, jestem Justyn Adamski i jestem autorem programu obliczającego rzeczywistą roczną stopę oprocentowania, czyli rzeczywisty koszt kredytu konsumenckiego lub gotówkowego, jak kto woli. W drugim, drugiej prezentacji związanej z R R S O chciałbym przed-, przedstawić Państwu, jaki wpływ na rzeczywiste oprocentowanie kredytu ma płacona prowizja lub inne opłaty ponoszone bardzo często w dniu udzielenia kredytu. I tak zaczniemy od naszych klasycznych trzech przykładów, czyli sto złotych kredytu pobranego drugiego stycznia dwa tysiące dziesiątego roku i spłaconego jednorazowo po upływie jednego roku, a więc drugiego stycznia dwa tysiące jedenastego roku. Jak wcześniej mówiłem w poprzedniej, w poprzedniej prezentacji, tu bardzo łatwo obliczyć rzeczywiste oprocentowanie, ponieważ po roku spłacamy sto dwadzieścia złotych, a więc oprocentowanie rzeczywiste wynosi dwadzieścia procent i to się potwierdza. Ale co się stanie, kiedy zapłacimy w dniu udzielenia kredytu pięcioprocentową prowizję za udzielenie kredytu lub poniesiemy jakąś inną opłatę, na przykład ubezpieczenie? Sprawdzamy, ile wynosi R S O. Wynosi ono dwadzieścia, ponad dwadzieścia sześć procent, a więc jest wyższe niż mogliśmy się spodziewać, bo, na, bo część z Państwa myślała pięć procent prowizji plus dwadzieścia procent odsetek za dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć procent rzeczywistego kosztu kredytu. Dlaczego jest dwadzieścia sześć procent? Otóż tajemnica polega na tym, że nam wypłacono kredyt w kwocie dziewięćdziesięciu pięciu złotych, a więc przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni posiadaliśmy do swojej dyspozycji nie sto złotych, lecz dziewięćdziesiąt pięć złotych. Nasz dru-, drugi klasyczny przypadek to jest spłata kredytu w dwóch ratach płaconych co sześć miesięcy, a więc druga rata wypada drugiego, drugiego lipca dwa tysiące dziesiątego roku i wynosi sześćdziesiąt złotych, więc spłacamy w dwóch równych ratach co pół roku. drugiego stycznia, druga rata dwa tysiące jedenastego roku, drugiego stycznia, tak, dwa tysiące jedenastego roku. I też w wysokości sześćdziesięciu złotych. Pozornie kredyt ten oprocentowany jest, e, dwadzieścia procent, dlatego że cała zapłacona suma to jest sto dwadzieścia złotych, a pobraliśmy kredytu sto złotych. Usuniemy prowizję, niech będzie kredyt wypłacony i pobrany, udzielony w wysokości stu złotych. Przeliczymy rze-, y, rzeczywiste oprocentowanie, ile wyniesie? dwadzieścia siedem procent.
Ono obrazuje nam, że sytuacja nasza uległa pogorszeniu, ponieważ przez sto osiemdziesiąt jeden dni mamy kapitał do dyspozycji sto złotych, a w drugim półroczu przez sto osiemdziesiąt cztery dni mamy do dyspozycji tylko czterdzieści złotych. Żeby to zobrazować, R R S O wynosi właśnie dwadzieścia siedem, ponad prawie dwadzieścia osiem procent. Co się stanie, kiedy zapłacimy pięcioprocentową prowizję w dniu udzielenia kredytu? Wiemy już, wyczuwamy, że R R S O powinno być dużo wyższe, ale czy o pięć procent? Sprawdzamy. trzydzieści siedem procent. I tu obrazuje nam sytuację taką, że pożyczyliśmy kwotę dziewięćdziesiąt pięć złotych, została nam wypłacona. Przez pierwsze sto osiemdziesiąt jeden dni mieliśmy do dyspozycji dziewięćdziesiąt pięć złotych. Przez następne sto osiemdziesiąt cztery dni mieliśmy do dyspozycji kwotę trzydzieści pięć złotych. I te warunki obrazuje nam rzeczywiste roczna, rzeczywista roczna stopa oprocentowania. I klasyczny trzeci przypadek to jest taki, który najczęściej jest spotykany, że spłacamy kredyt w dwunastu równych ratach. Żeby nie dodawać dwanaście dat przed, przez dodaj, skorzystam z naszego generatora cykli. Tak ustalam, że ka- każda rata będzie płacona kolejnego dnia miesiąca, że pierwsza rata wypadnie drugiego lutego dwa tysiące dziesiątego roku, że tych rat jest dwanaście i że każda rata jest sto złotych, a trzynaście, dwanaście. Suma, suma rat, które spłacimy, jest sto dwadzieścia złotych. I tu też wyczuwamy, że warunki udzielenia tego kredytu uległy znacznemu pogorszeniu, ponieważ co miesiąc musimy spłacać, spłacać część kapitału, który pożyczyliśmy. Już po dziesięciu miesiącach praktycznie nic nam nie zostało z pożyczonej kwoty stu złotych. Usuniemy sobie na początek prowizję i sprawdzimy, jakie jest rzeczywiste oprocentowanie. Widzimy, że jest ono dużo wyższe niż w przypadku płacenia w dwóch ratach, nawet płacenia w dwóch ratach z prowizją. A jaki wpływ będzie miała prowizja pięcioprocentowa? Przeliczamy. Prowizja pięcioprocentowa ma też duży wpływ na ten sposób spłaty kredytu, ponieważ tu rzeczywiste oprocentowanie wynosi pięćdziesiąt sześć procent.
Co ciekawe, zau-, zauważmy, że zapłacona kwota odsetek we wszystkich trzech przypadkach jest dwadzieścia złotych, ponieważ pożyczona kwota jest sto złotych, a suma wszystkich rat jest sto dwadzieścia, więc pozornie wydawałoby się, że w każdym z tych przypadków oprocentowanie powinno wynosić dwadzieścia procent. Ale rzeczywiste roczne oprocentowanie odzwierciedla nie tylko zapłacone koszty odsetkowe, nie tylko zapłaconą prowizję, ale i sposób zapłaty, czyli rozłożenia w cza-, rat w czasie. Dziękuję Państwu za uwagę.